Nie będzie tanga między nami.
Mój dziadek świętej pamięci był honorowym prezesem O S P przez kurwa trzydzieści lat. Na jego pogrzebie stali ci strażacy z jakimiś tam sztandarami, jakąś flagą czy coś w tym umundurowaniu takim oficjalnym i tam jakieś podziękowania były. A te ciuchy strażaków są jakieś chujowopalne, jakieś takie anty, antyogień, nie wiem jak to się nazywa.
Ale też taki był chłopak, który nagrał taki tam teledysk czy tam coś, mięsny jesz, mięsny jesz, mięsny jesz. Ten chłopak z mięsnego jeża już nie żyje, wiesz o tym.
Też jest pojebane, ja nienawidzę kurwa jak ludzie próbują uzyskać u mnie jakieś współczucie względem ludzi, których ja kurwa nie znam. Tak szczerze? No jakkolwiek to zabrzmi, no w piździe to mam, czy on żyje, nie? Ja nawet nie wiem, kto to kurwa jest. Wiesz, możecie się obrazić i tak dalej, ale serio, no kurwa, koło chuja mi to lata, ty. To jest tak samo jakby kurwa umarł mój sąsiad, którego widziałem dwa razy na oczy. To kurwa, no nic mi to w życiu nie zmienia, no jakby to kurwa, niech mu ziemia lekką będzie i tyle, niech odsprzedają działkę, to se kurwa garaż powiększa. Jakby, wiesz o co chodzi, nie? No kurwa, no, no sorry, no nie jestem jakiś kurwa taki... I każda osoba, która mówi inaczej, jest hipokrytą, kurwa, bo jak nie masz z kimś żadnego, nic cię z nią nie łączy, to masz to w piździe, stary. Ale za jaki miliard? Co ty kurwa piszesz, debilu? Jaki miliard, kurwa? Czemu wy za każdym razem kurwa musicie? A za miliard? O chuj tu chodzi? Okej, ale no szkoda człowieka, ale żebyś mi przyszedł i mówił, o, bo ten i ten umarł. No dobra, no to se umarł, no. Codziennie tyle ludzi umiera, że to chuj.
Czym różni się trzylatka od owcy? Niczym. Obie beczą jak je ruchasz hehe.
Remek, masz taki przycisk do skipowania donate'ów.
Tam?
Tak.
A przypomniał mi się taki o ty.
Nie.
<laughs> Znacie żart o Hiszpanii i mostku?
No dobra, to teraz mi musicie opowiedzieć żart o Hiszpanii most. Kapitan stojący na mostku kapitańskim dostrzega nieprzyjacielską torpedę zmierzającą w kierunku statku i przywołuje bosmana. Idź do marynarzy i powiedz im, że za chwilę statek wyleci w powietrze, tylko zrób tak, żeby nie wywołać paniki. Bosman schodzi pod podkład statku i woła do marynarzy grających akurat w karty. Chłopaki, za chwilę uderzę kurwa w stół i nasz statek rozpryśnie się w drzazgi. Marynarze wybuchają śmiechem. Bosman ściąga spodnie i z całej siły wali chujem w stół. W tej chwili statek rozlatuje się na dwie części i zaczyna tonąć. Po kilku minutach wśród morskich fal spotykają się płynący na kołach ratunkowych kapitan i bosman. Kapitan zdziwiony. Nic nie rozumiem, przecież torpeda przeszła obok. No żart był kiepski, ale ja go przynajmniej fajnie opowiedziałem.
A mówiłam ci, że dwa dni temu Mateusz poprosił mnie o chodzenie.
Co? Dwa dni temu poprosił cię o chodzenie i ty mi jeszcze nie powiedziałaś? Taką jesteś przyjaciółką.
Przepraszam.
Ty stary w ogóle, zapomniałem ci powiedzieć, za tydzień kawalerski organizuję, wpadniesz?
Ty masz dziewczynę?
No stary, trzy lata, nie mówiłem ci?
Nie no, klasa, ja myślałem, że jesteś gejem.
Nie, No zajebiście.
Jasne, że wpadnę.
Oni śpiewają to samo, chociaż wszyscy, czy nie?
Dziś wygra znów, ale będzie jebnięcie, kochany klub. Dawać, dawać, la, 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 la.
Co jest, kurwa? Nie wyszło nam, ja pierdolę, stary. Mega nam nie wyszło. Kurwa, aż mi się przykro zrobiło, jak nie wyszło. Dobra, no, czułem się niekomfortowo, jak to oglądałem. Trochę im się choreografia popsuła. No dobra, może tu im nie wyszło, ale za to mecz też przegrali. E, kurwa, oni faktycznie przegrali.
Mówią, że wariatka mają rację. Wejdę, wyjdę, wejdę w twojej głowie, będę, baby.
No cześć, szmato jebana w dupę, ty kurwo pierdolona. Co tam? Wąchałabyś mi kurwa stopę lewą? Byś mnie całowała po, po brzuchu, po takich rzeczach.
<laughs> rzeczach.
siedemdziesiąt kilo Ważysz, a, ale po kutasie dobrze napierdalasz czy słabo?
Powinno się szanować zwierzęta, to jest moje zdanie.
Mhm.
Kiedyś miałem taką akcję, nie? Kumpla, ojciec poprosił mnie, mówi chodź góra, mówi chodź, nie? Zaraz coś ci pokażę, nie? I pokazał mi taki worek, nie? Otwieram ten worek, patrzę, kaczka, nie? W środku była. Mówi weź mi pomóż, bo mówi, ja nie mogę sam tego zrobić, nie? Ja mówię, a co ja mam zrobić, nie? Mówi, pozbawić ją życia, nie? I przypomniało mi się, jak ktoś kiedyś opowiadał, że jak kota chce się zabić, to się łapie go za łeb i za ogon, nie? I zapałem tą kaczkę, nie? Po, pociągnąłem, ona tak o, kwa, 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 wszystko na wierzchu, nie? To mi się nie podoba, w ogóle zabijanie jest do niczego.
<laughs> Ja pierdolę, jaki... Co ty kurwa mówisz?
Normalnie panią Gosię zlał?
Zajebałbym jej sierpa. I nie czułbym kurwa niczego, kurwa, żadnej jakby wiesz.
Ciebie to Daniel mocy.
A mówi kurwa na mnie, ty!
<laughs> Zajebałbym jej sierp.
On to, on tu dzwoni?
No tak!
Ja pierniczę, a to chyba...
Jaki idiota. A tam widać tylko latareczkę.
Czy mógłbyś nie przeklinać, bo mam osiemnaście lat i nie lubię, jak ktoś przeklina.
Dobrze, przepraszam kolego, dobrze, przepraszam!
No i co tam, Sławiaku? Co, siedzisz sobie w domu, a widzisz, wieje, zaczyna lać, a ja dopiero sobie na boisko zmierzam. No wiem, fajnie się siedzi w domu, jak tak leje, jak jest wiatr, jak nie jest ładna pogoda dla ciebie. A co, w deszcz to nie jest przyjemnie trenować, to prawda, ale trzeba.
Widzowie, powiem wam jedną rzecz, żeby się tak przypomniał, jak na niego Spojrzałem. Byłem wczoraj, byłem wczoraj na rynku wrocławskim i tak sobie stanąłem chwilę na tym rynku. Tam jakaś fontanna, kurwa, wiesz. Jakiś cygan, kurwa, z różami chodzi. No ogólnie pierdyliard ludzi, kurwa, milion ludzi na tym rynku. Ja sobie tak, kurwa, patrzę i z takim delikatnym politowaniem, delikatnym pobłażaniem na nich sobie spojrzałem wszystkich dookoła i sobie tak, tak aż się uśmiechnąłem. Mówię tak, kurwa, pojebane, że ja właśnie tutaj jestem, a oni nie wiedzą, że ja przedwczoraj, bo to było wczoraj, że dzień wcześniej, zajebałem dziesięć winów pod rząd na midzie. Mówię, kurwa, no co za debile, nie?
Szanowne panie, kiedy was tak słucham, nachodzi mnie ochota, żeby jakoś tak zrobić, żebyście zniknęły. Ale nigdy w życiu nie głosowałbym za tym, żeby można was było odessać jakimś dużym odkurzaczem albo żywcem poćwiartować.
<laughs> Ale ma pizdę koleżanka. <laughs> Typiara chce go na p***ała wystylizować i chuj.
Nie palę, kurde. Co? Nie palę, mamo, ofipiałaś? Jak ja kurde nigdy nawet tapeta nie miałem kurde w ręce.
No ja myślę, Ty mądry chłopak.
Weź. Ja nigdy kurde nie paliłem papierosów i epetów i nic poza tym. Ludzie kurde kłamią cały czas. No kurde, nie przestańcie tak kłamać.
Okej. No dobrze.
Coś dodać do jej wyglądu, ona się zapytała.
Słuchaj, jej nic nie trzeba dodawać, jej trzeba upierdolić ze dwadzieścia kilo i będzie w porządku.
A sobie
Jak będę chciała, to upierdolę tyle, ile będę chciała.
A wiecie, co to jest?
No kurwa! No ja wiem, no! Jak chcesz, to zapraszam, no. Byłem mega niegrzeczny, trzeba mnie zakuć do łóżka. A poza tym tata takie nosił.
Kajdanki, w których aresztowani zostali żołnierze pomagający w ochronie polskiej granicy.
Biżuteria dla czarnych? Co ty kurwa piszesz, człowieku? Głosowałeś za przyczepionymi nakrętkami śmieciu? Ciągnij mi kutasa, stary.
Bo Tazy to jest gigaczat. Tazy to jest jak... Dla mnie, ja chcę z Tazym, gdybym był gejem, to bym wszedł w związek z Tazym. Jest tak zajebisty, nie? Ale nie jestem gejem. Serio nie jestem.
Przeklinanie a wysoki poziom kultury osobistej. Szanowni Państwo, istnieje mit mówiący o tym, że osoby posiadające wysoki poziom kultury osobistej w ogóle nie używają wulgaryzmów. Jeśli osoby uchodzące za osoby
Nie no kurwa, co ty pierdolisz? Ja na przykład zdarza mi się przekląć, niezbyt często, ale ja ogólnie kurwa jestem dosyć ku- kulturalny, tak? I tak dalej w ogóle. I ogólnie mądry jestem, w chuj. Dobra, chuj, bo za chwilę zaczniecie pierdolić jakieś te swoje dyrdymały na czacie. Znacie kogoś tak mądrego jak ja? No nie, bo każdy jest głupi.
A ile masz sumy w doniczkach? Nie wiem, nie mierzyłam.
Siemanko, no powiem szczerze.
Dzisiaj to ja mam wyjebane. Mam po prostu wyjebane. Siedzę sobie na środku jeziora, w donacie, piwko, prawda? Mam wyjebane, po prostu mam wyjebane.
Ej, ej, stary, mogę jednego? Mało mam! No ale ty masz cały... No daj jednego. Mało!
Ja pierdolę, znowu się ten szrot rozjebał.
Daj po trójkąt, stary.
Idę przecież, stary. O, witam.
Witam. Dziesiąteczka, dobieramy czy zostawiamy?
Wiadomo, dobieramy Jolin.
Dwadzieścia. U mnie blackjack, wszystko dla krupiera. Dzięki za grę, wafelku.
Pierdolę te twoje żetony, biorę chociaż trójkąt.
A spierdolę.
Co to kurwa jest? Co to kurwa jest, stary? Kto na to chodzi?
Ja pizzerię jakbym nazwał? Yy, pizzeria Giorgio. Giorgio Automo- Automotive.
Automaty.
Pizzeria Giorgio Automotive. I takie siedem.
A widzowie, byłem wczoraj w kasynie i powiem wam tak. Ja do kasyna nie chodzę, bo jest mi nie po drodze. Uważam, że za każdym razem, kiedy leci kolejna kurwa, kolejny spin, kolejną kartę wykładają, kolejny raz kulka się kręci w tej tomboli zajebanej, to oddalamy się od priorytetów życiowych. I niestety ludzie też bardzo często hazard łączą z innymi używkami, takimi jak alkohol bądź narkotyki. I masz potem takich kurwa, takich zombiaków przyspawanych kurwa do jakiejś maszyny i nieważne czy kręci kulką, czy kurwa kręci jakimiś, jakimiś limonkami kurwa, czy jakimiś innymi siódemkami, czy tasuje ci karty krupie. To jest bardzo problematyczne. No ale byłem. Byłem, no na początku nie szło zbyt dobrze, to też trzeba powiedzieć. Grałem zero, splita zero trzy, no i corner jeden dwa zero, do tego dokładałem siedemnastkę. Więc już wiemy, że miałem dwie orfele, dwa orfeleny, jeden siedemnaście, po części, po części też tierowa dwójka była. No i zero trzy, no to chyba najlepsze, co, co spotkało kurwa ruletkę. Na początku totalnie nie szło. Budżet został nagięty i wykorzystany do zera. Tak zwany Don Zeron się wydarzył. No niestety, niestety nie na planszy. Wpadłem wtedy na pomysł. A moim pomysłem było to, że konsekwencją dojdę do perfekcji. Udałem się do kasy, wypłaciłem jeszcze troszkę gotówki i zaczęło siadać. Takim popisowym zagraniem, gdzie już wiedziałem, że to już jest koniec i że trzeba, że trzeba odejść. Było zero, na którym na sam numer było dwieście złotych, split stówki z trójki i corner jeden dwa zero. dziewięćdziesiąt dziewięć, no dziesięć tysięcy złotych ogólnie za to poszło. Poszła bardzo duża odkutka i stwierdziłem tak, gram pięć razy, już w to nie gram. I jak postanowiłem, tak zrobiłem, to jeszcze jedynka siadła, a przypominam, że była tam stówka, że była tam stówka plus jeszcze ten corner jeden zero dwa. czternaście tysięcy miałem.
Jak odchodziłem z ruletki, pożegnałem się, dałem tipa krupierowi i stwierdziłem tak. Czas testować automaty. Strasznie kurwa to nudne jest. Mówię, skoro mam cztery koła do przodu, to kurwa kafelka można wrzucić. No i wrzuciłem rzeczywiście i tam się okazało, że jest, jest jakiś autoplay i quick play. To grałem za piątkę i poszedłem na papierosa. Jak wróciłem, to się okazało, że dwa tysiące złotych wygrałem. No ale wiadomo, poklikałem jeszcze trochę, wyciągnąłem tysiąc siedemset, miałem siedemset złotych do przodu. No to mówię tak, to ten tysiąc schowam, to mam cztery do przodu i za te siedemset złotych pójdę na blackjacka. No i poszedłem do, na blackjacka, no i gram w tego blackjacka i się okazało, że to nie jest blackjack, tylko jakiś poker, kurwa. Tam musiałem jakieś ante płacić, kurwa, dawali mi pięć kart, mogłem, mogłem kurwa wymienić, mogłem, mogłem dokupić szóstą kartę, kurwa, zagrać za podwójność tego ante. Totalnie popierdolona sytuacja. Poprosiłem panią krupierkę, żeby mi zasady wytłumaczyła. No grałem za te dwadzieścia pięć złotych, no i w razie czego to się wchodziło za pięćdziesiąt, wygrałem dwieście złotych. Ale strasznie nudne to było, kurwa, strasznie męczące. Ogólnie wczorajszą swoją karierę, bo potem jeszcze stwierdziłem, że pójdę i te, jakby te, te, tą nadwyżkę z tego pokera i z, z maszyn. Jeszcze raz spróbujemy tego zero szpila przyszpilić. Niestety się nie udało. Wczorajsza kariera kasynowa zakończona z profitem czterech tysięcy złotych, ale nie planuję wrócić do kasyna. Jakby ja ostatni raz w kasynie byłem, nie wiem, kurwę czasu temu, nawet ciężko mi powiedzieć, nawet nie wiem, czy w ostatnich dwóch latach byłem. Parę razy mi się zdarzyło ze trzysta złotych przegrać online, ale ogólnie jeśli chodzi o kasyno, to jestem sporo na plus, bo kiedyś na totalu wygrałem sto tysięcy złotych. Zaczynałem od tysiąca, byłem orfelenowym księciem. Ach, jedyneczka, sześć, dziewięć, czternaście, siedemnaście, tak. Te, te wyższe już, te trzy, cztery i tak dalej, to to kurwy zwykłe są. Tam nie siada, ale co jedyneczka tutaj kurwa dla wujka zostawiła dobrobytu. Więc tyle. I potem pojechałem na Subwaya i pojechałem do domu, więc, więc no. Ja ogólnie mam coś takiego, że dla mnie kasyno jest bez sensu, bo tam tylko idzie się nawkurwiać. I teraz tak, jak mam iść do kasyna i wziąć, nie wiem, trzysta złotych powiedzmy, które mi życia nie zrujnują, no to jest jakaś szansa, że będziesz miał więcej niż masz. Ale jak masz tam siedzieć pięć godzin kurwa na przykład i, i kręcić za pięć złotych i, i wygrać trzysta złotych, czy przegrać trzysta złotych, czy nawet wygrać tysiąc złotych, to to jest duże obciążenie psychiczne. A jakbym miał tam przynieść, nie wiem, kurwa, jakieś astronomiczne pieniądze, no nie wiem, dwadzieścia tysięcy złotych, to mi po prostu szkoda, no. Jakbym miał przegrać w kasynie dwadzieścia tysięcy złotych, to bym się kurwa czuł nie w porządku względem kurwa samego siebie i ludzi, którzy mnie otaczają. Ja no ja w tym kasynie to byłem z dwie godziny może maksymalnie. Czy mi się tam siedzieć nie chciało.
Nic mi nie wychodzi. Yy, kuchnia zajebana syfem. Makaron leży kurwa na ziemi. Tu pasztet leży. Okulary upierdolone. Nie myłem się już dwa dni. <laughs> Jaja są jak chuj. Dzisiaj na śniadanie kurwa co zjadłem?
To ja muszę nagrać.
No nic, najadłem się kurwa wstydu.
We are here with Jesus and him.
Skura, fura, ego mura. Sep, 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 ej!
We are giving him the award.
Yes, I have a award from the Polish community. I want to say
Jesus to ponoć jest straszny skurwysyn. Jakaś przemoc wobec kobiet, gwałty i tak dalej, kurwa. Syn kurwy ciężki. Chuj ci w dupę, pedale.
Ile najwięcej przegrałeś na ruletce na jednej sesji?
Wie, wie na jednej sesji?
Ja pamiętam, jak padłem na czerwone.
No wiem, o wiem, wiem, wiem. Mm, czterdzieści tysięcy złotych.
Tak szczerze mi by było wstyd, kurwa, chodzić i się śmiać z tego, że przejebałem czterdzieści koła ludzi na streamie, gdzie to kurwa ci ludzie te pieniądze wysyłają. Takie kurwa to nie wiem, jakieś takie... Jakbym nie, nie w porządku bym się czuł, stary, o. Koniec końców to jest ich hajs i tak dalej, nie? Więc kurwa, no nikomu tego nie zajebali, ale wiesz, o co mi chodzi, nie? Czy się przejebałeś? Ja nie przegrałem nigdy pieniędzy na hazardzie. Znaczy okresowo, nie jest tak, że kurwa jestem jakiś dziwny i zawsze wygrywam, ale jeśli chodzi o hazard, to jestem na sporym plusie. A z racji tego, że to się nie zdarza często, to nie gram. Ja nie potrzebuję tych emocji w swoim życiu. Ja zawsze pierdam ci, co przejebali w chuj, ale mówisz o mnie? Nie no, autentycznie ja ci mówię, no ja nie ten. Ja nie przegrałem na hazardzie. Ja ogólnie nie mam mentalu do tego, żeby w kasynie siedzieć zbyt często. Mnie ci ludzie wkurwiają, dla mnie ta atmosfera jest taka kurwa. Ja nawet połowicznie się brzydzę kurwa tym, że ktoś do mnie podchodzi i się pyta kurwa jakiego drinka mi dać za darmo w tym kasynie. Tylko dlatego, że masz kurwa o dwa tysiące więcej w staku niż kurwa powinieneś mieć. I może za chwilę cię poniesie. I im się zwróci. Ja dziś płaciłem czterdzieści, wygrałem trzysta czterdzieści, później jeszcze z tym sumieniem przejebałem zero P N. Ja ci mówię tak, ja mogę kurwa pójść i przegrać sto złotych, tylko mnie to będzie wkurwiać, że przegrałem sto złotych. A jak mam wygrać sto złotych, jakby wygrana sto złotych nie rekompensowałaby mi wkurwienia z przegrania stu złotych. Ja jestem dziwny, no ale kurwa, no tak jest, nie? Ja wygrałem, wczoraj wygrałem cztery koła, ale już byłem trójkę do tyłu w pewnym momencie. Dysponujemy innym budżetem niestety, ale to nie o to chodzi, stary, bo ja bym nie poszedł grać kurwa do kasyna za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nawet jakbym miał takie pieniądze. Ja nie mówię, że nigdy w życiu kurwa nie miałem pięćdziesięciu tysięcy złotych, ale dla mnie to jest tak abstrakcyjne przynieść do kasyna pięćdziesiąt tysięcy złotych, żebym się jak ostatnio skończona kurwa. To jest... Dla mnie przyniesienie pięćdziesięciu tysięcy do kasyna to jest jakbyś, kurwa, na imprezie zaczął brać heroinę, kurwa. To jakby wszyscy widzą, kurwa, że upadłeś, nie? To jakby to jest, to jest gest porażki. Jakbyś zarobił milion miesięcznie, to byś tak zrobił. No nie zrobiłbym tego, kurwa, bo no, nie wiem, no dla mnie to jest odłączenie, kurwa, od rzeczywistości, stary, coś takiego. Bo to już nie chodzi nawet o to, ile pieniędzy masz, tylko ile te pieniądze są warte. Więc siedzieć i przepierdolić, kurwa, w ciągu nocy dziesięć pensji, kurwa, zwykłego człowieka dla mnie jest po prostu, kurwa, no, no dziwne, no kurwa, no nie zrobiłbym tak, no chuj w to, no. Mi się zdarzyło parę tysięcy przegrać, kurwa, jak byłem młodszy. Teraz też trochę inaczej na to patrzę. Ja, ja mam też, zawsze mam taką rozkminę, jak się prowadzą, jak się, jak się ten, jak ludzie dyskutują odnośnie do tego wszelakiego hazardu, nie? Bo ten temat to powraca trochę jak bumerang. Przechodząc do tego, że każdy jest <clears throat> odpowiedzialny za siebie. Macie tę dyskusję na zasadzie: o kurwa, czy nie czujecie się odpowiedzialni za pokazywanie hazardu, coś tam, osoby młodej i tak dalej. I jakby w którym momencie chcesz wzbudzić u kogoś jakieś, jakieś wyrzuty sumienia, czy, czy jakąś odpowiedzialność, jak Lwia część influencerów to, to są życiowo, to, to są najgorsze kurwy takie do życia, nie? Uzależnieni kurwa od alkoholu, od narkotyków, od hazardu. Mają dwie lewe ręce, kurwa, nic nie potrafią. No taki jest stary przeciętny influencer, nie? To jak ty chcesz racjonalizować z taką osobą? Bukmacherka to też hazard, co internet to promuje? To też prawda jest. To też prawda jest. Szymon mówi, że dostał ponad bańkę za dwadzieścia streamów na Wawadzie. Znaczy, osoba, która zarabia na tym, to, to przynajmniej, to przynajmniej kurwa jest biznesmenem w jakimś, w jakimś stopniu, nie? Wiesz, jeśli ktoś by mi przyniósł milion złotych, masz tutaj ruletkę i sobie nią pokręć, to bym sobie siedział i sobie nią kręcił, kurwa, nie? I tyle. I by mnie, kurwa, za bardzo nie interesowało, co, co ten. Ale żebym ja przyniósł swoje pieniądze, kurwa, jakby ryzykował swoją przyszłością, na zasadzie padnie czerwone czy czarne, no to bym, kurwa, tak nie chciał, nie? A nie jest tak, że siedzi ci z tyłu głowy, że jesteś chuj do przodu na kasynie, więc ci tak jakby nie szkoda wjebać jeszcze z dwa ka, że choć przegrałeś, to możesz sobie pozwolić rzucić jeszcze więcej, nie wiem, czy rozumiesz. To, jest, to się sprowadza do, do tego, co ja ci powiedziałem wcześniej. Jak ja przegram sto złotych, czy to możesz razy dziesięć, tysiąc złotych. Jak ja przegram tysiąc złotych i mam tysiąc złotych mniej, to emocje są, kurwa, fatalne. Na zasadzie ja pierdolę, kurwa, nie mam tysiąca złotych, no kurwa. Ale jakbym wygrał tysiąc złotych, to te pozytywne emocje, które z tego płyną, nie rekompensują tych, kurwa, negatywnych. Czyli jeśli ja bym dzisiaj poszedł i wygrał tysiąc złotych, a jutro poszedł i przegrał tysiąc złotych, to overall jestem wkurwiony. Nie wiem, czy rozumiesz, o co chodzi, że, że ten bilans emocjonalny, kurwa, jest strasznie negatywny. A ja zauważyłem, że ludzie mają na odwrót zazwyczaj, czyli oni siedzą i na przykład, powiedzmy, przy, przynoszą, mają dziesięć tysięcy złotych. Tracą tysiąc złotych, wygra, wygrywają pięćset, tracą tysiąc, wygrywają pięćset i zrobią tak dziesięć razy i mają, kurwa, pięć koła z dziesięciu, nie? Czyli są piątkę do tyłu, ale kurwa wygrali dziesięć razy, kurwa, i oni są tacy, kurwa, da się wygrać, coś tam, ja pierdolę, no, taktyka, coś tam, kurwa, siódemka nie oddaje, kurwa, hot numbers, coś tam, kurwa, odsy może, kurwa, trzeci tuzin, kurwa, pięćset orfeleny. Poza tym, kurwa, jak miałbym stracić tysiąc złotych, tak często, wiesz, że nie wiem, chodziłbym raz w tygodniu tracić tysiąc złotych, pierdolę, jak najgorsza kurwa bym się czuł, ty. Poza tym ja też mam takie, ja też mam takie spostrzeżenie, że bardzo rzadko z kasyna da się wyjść na plusie. Albo musisz być mega zmęczony, albo już kurwa nie możesz ten, bo im dłużej tam będziesz siedział, tym statystyka gra na, nie two, na, na twoją niekorzyść. Oczywiście to wiesz, to masz mniejsze szanse procentowe na, na ruletce, bo jesteś jakby jeden numer z trzydziestu sześciu do tyłu, za każdym razem, nieważne coś postawił. I też wchodzą emocje, nie? Czyli grasz, nie wiem, cały czas za dziesięć złotych, dziesięć złotych, przegrywasz, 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 już dobra, chuj, to teraz za dwadzieścia, nie? Ludzie emocjonalnie do tego podchodzą. Był taki influencer kiedyś, z którym byłem pierwszy raz w kasynie. Pojechaliśmy za granicę. Jedyna fajna rzecz za granicą to było w Bułgarii w Złotych Piaskach. To był hotel Intercontinental. Tam było kasyno, tam była ruletka. Ja za bardzo też nie wiedziałem, jak w to się gra, nie? No ale wiesz, czarny, czerwony numer i tak dalej. My tam przychodziliśmy praktycznie codziennie wieczorem. Alkohol podawali za darmo. I wiesz, no i tam, tam akurat w euro było, nie w lewach, tylko w euro. No i wiesz, tam, nie wiem, kładłeś kurwa trzy euro na stół i kurwa cały czas ci drinki donosili, jakby spoko. I overall ja tam grałem powiedzmy w skali, skali doby za sto euro. A był jeden influencer, który wymienił Chyba dwadzieścia, nie, dziesięć euro na dwadzieścia żetonów po, po pół euro. I kładł żeton co grę. I kurwa siedzieliśmy tam naprawdę długo, no parę godzin. I po grze tam, nie wiem, ktoś miał kurwa trzydzieści euro straty, ktoś miał dwadzieścia euro kurwa zysku. I ta osoba wyszła z kasyna i mówi, że z trzy euro do przodu. I mówiła to ze szczęściem w głosie. No, że coś tam, że se pomyślał kurwa tam. Ja pierdolę. Tą osobą był steward. Autentycznie chłop był szczęśliwy, że trzy euro do, do przodu. I ja tego nie rozumiałem, bo w porównaniu do niego w tym dwa tysiące piętnastym czy szesnastym roku, to wiesz, no to ja byłem gdzieś tutaj, nie? Jeśli chodzi o finanse. Tam jakaś Coca-Cola, kurwa, Fanta, Sprite, kurwa, jakieś meetupy, strapy, kurwa, Stars for Fansy. Na, na tamten moment, kurwa, no nie wiem, jak ja zarabiałem sześć tysięcy złotych miesięcznie, to on mógł zarabiać pięćdziesiąt. Ja miałem takie, kurwa, ty, przecież jak ja bym miał tak dziesięć razy więcej tego jak on, to bym, kurwa, nie siedział i, kurwa, za, za pół euro, kurwa, nie grał co parę minut, kurwa, aż kulką zakręci. Mówię, kurwa, to bym już tak, już ten, nie? Ty powiesz, był oszczędny. No kurwa, nie był. Był skąpy.